Wróciłem przed sekundą do domu, jest godzina 22:47. Co dzisiaj było? Wybory. O czym nagram film? O wyborach. Więc zapraszam do po prostu takiego szybkiego omówienia, jak to wygląda z mojej strony, niepełnoletniej osoby jeszcze, więc zapraszam. A tam suby, łapki w górę to jak chcecie, ale w dzwona możesz przypier... Więc to, co ludzie teraz robią na Facebooku, to na miejsce się nada. Tyle osób tam gadało o tych wyborach, nawijali o tym w kółko. Ja kompas odpalę. Nawijali o tych wyborach w kółko, gadali, żeby idźcie głosować, że ta partia jest zła, że powinno to być zmienione. Serio? Ja byłem po prostu pewien na 200%, że ten prezydent, który teraz był, zostanie prezydentem Polski, ponieważ nasz kraj niestety jest za mądry, żeby wybrać nową osobę. I tyle. I śmieszy mnie to, jak ludzie piszą 5 kropek, tak, 5 kropek, spacja 3 kropki i idą głosować właśnie na tą partię i na tego prezydenta. Tyle. Jesteście debilami, będziecie. Trzymajcie się ciepło, cześć.